I witam Was, kochani. Tutaj mam kawę i herbatę, bo od rana dzisiaj jestem tutaj z, z panami. E, towarzyszyłem tym panom przy pracy. E, bardzo przyjemnie się po prostu towarzyszyło tym panom. E, bardzo pięknie zrobili robotę. E, po wykonaniu roboty ja tutaj wziąłem domestosem, kilkakrotnie przemyłem, żeby tak idealnie było. Teraz wysycha ten domestos. E, już jest po prostu tak, że nie ma ani jednej bakteryjki, która mogłaby tu być. Bardzo pięknie panowie tutaj wykonali pracę. Sprawnie, szybko i profesjonalnie. Bardzo ładnie, naprawdę. E, e, bardzo mi się podoba. I no akurat to towarzyszyłem tym panom tutaj. Przyjemnie dlatego odbywało się moment pracy, sobie troszkę rozmawialiśmy. No i po prostu nawiązałem nowe kontakty z ludźmi. Trochę im opowiedziałem o sobie, zaprosiłem do kanału YouTube'owego, troszkę opowiedziałem o sobie, pokazałem swoje zainteresowania, swoje pasje. Tutaj, tak jak już mówiłem Wam, kochani, są komputery, które praktycznie są do odzysku danych, że na przykład jak jest jakiś dysk twardy, czy nośnik jakikolwiek, to tutaj przeważnie chodzę sobie i odzyskuję te dane. Ewentualnie korzystam z multimediów, jak sobie coś robię, majsterkuję. Jak wiecie, kochani, na filmach wcześniejszych lubię sobie tutaj też robić różne rzeczy. Tu mam zasilacz od pralki. O, senny zasilacz. Lutownicę taką, która tu będzie w piwnicy. Jeszcze mi tu zostało kurze wytrzeć ładnie. Na razie tylko przez tyle czasu kilka razy wielokrotnie domestosem czyściłem wszystko. I teraz za chwilę jak to przeschnie, to kurze wytrę tak ładnie, że będzie ślicznie, pięknie, wszystko ładnie poukładam. No i to będzie wszystko. Tego po prostu mnóstwo jest. Tu też jest taki mały bałagan, no, że to wszystko postaram się tak pięknie zrobić, jak jest to tylko możliwe. Eee, no i natomiast po wyjęciu tego tak szybko, bo to było ładnie pokładane w pół, na półkach poszczególnych, że tego nie było widać, ale jak się to wyjęło i położyło po prostu z lewej strony, z prawej strony, z lewej strony, to tego widać, że sporo, nie? Ale to jest, to są cenne materiały. Ja rok temu, czy dwa lata temu wyjmowałem te materiały, bo to jest drzewo, prawdziwe drzewo, z którego można piękne rzeczy robić.
No i natomiast tu jest też piękna tokarka, którą mój tata zrobił sam, bo mój tata pasjonuje się w takich maszynach jak tokarki. Tak jak ja pasjonuję się w komputerach, tak tata się pasjonuje w takich maszynach jak tokarka i tego typu podobnym. I to jest tokarka, którą mój tata sam zbudował. No, że to jest pasja mojego taty. Był tutaj rower, ale namówiłem tatę, namawiałem tatę od jakiegoś czasu, żeby sobie trochę pojeździł na rowerze, bo jest świetnie. No i tata się tak za bardzo nie mógł zmobilizować jakoś tak tego, ale jednak namówiłem tatę i będzie tu tata przyjeżdżał do tokarki. Bo tata nieraz do mnie przyjeżdża e, i zajmuje się tokarką. I też ma tu swój rower. Mi nie przeszkadza, że jest ten rower taty w piwnicy. A to akurat jest miejsca, tam gdzie tata jest, nie ma za bardzo miejsca. Ale tata powiedział, że weźmie ten rower do siebie, bo będzie teraz faktycznie jeździł. Jeździł i będzie przyjeżdżał zajmować się tokarką. Czasami sobie o tokarce tam z tatą rozmawiam, tata się cieszy, jak ja mogę taty posłuchać, jak może mi się tam, po, no, jak to można powiedzieć, pocieszyć tym dziełem pięknym, które zrobił. Fajna to jest maszyna. Jeszcze tu tylko myślę, wystarczy jakąś skrzynię biegów założyć, żeby były różne obroty silnika, jakąś regulację. Tak myślę, ale to jest pewny wydatek, nie? No a tata stwierdził, że może być taka prosta tokareczka do drzewa. No do drzewa faktycznie wystarczy, tak jakby miała być do czegoś więcej niż do drzewa, to wtedy by wypadało taką skrzynię biegów zainstalować. Albo elektroniczną, zwany, zwana regulacja obrotów. E, tak jak się używa na przykład, e, no jak to można powiedzieć, regulacja obrotów w różnych takich sterownikach występuje, nie? Na przykład w pedale nożnym, czy w regulacji, zmieniając cyferki, różne można regulacje instalować. Można elektroniczną zainstalować regulację obrotów dla silnika. To już można świetny moduł zainstalować. Może tata będzie chciał, to, to wtedy będzie fajnie, bo ta tokarka będzie taka bardziej wielofunkcyjna wtedy. Będzie mogła nie tylko być do drewna. No ale to zależy jeszcze, jaką decyzję podejmie mój tata. Bo za tym idą duże koszty. Jak się chce zrobić taką tokarkę, jak w sklepie jest, to żeby taki moduł zainstalować, to trochę pieniążków potrzeba. A tata stwierdził, że do drewna może być, a o stali raczej nie myśli. Chyba że do gwintowania jakichś gwintów, śrubek, nakrętek, coś takiego. To tak, to jeszcze może, mogą być te obroty chyba, nie? Tak mi się wydaje. A tu jest kolejne dzieło e, mojego taty. Zrobił sobie tata tutaj, pomijając e, ten widelec do centrowania kół. O, to jeszcze krajzegę. O.
Piękną krajzegę tata zrobił, też wszystko sam zrobił. Że to jest, tak jak już mówiłem, kochani, kochani drodzy, taka po prostu pasja mojego taty. Tak samo jak pasja e, związana ze mną z komputerami. Tak jak już mówiłem, to fajnie się robi e, wśród tych fajnych komputerów. To są takie oczywiście proste komputery, które ich główny cel to jest po prostu odzyskiwanie danych, uruchomienie multimediów, ewentualnie karty telewizyjnej, tylko tam jest karta satelitarna, że mógłbym oglądać telewizję jedynie z satelity. No, z tej karty, która jest tam w środku, bo tylko jedną telewizyjną mam, dwóch nie mam. Druga to jest właśnie satelitarna, która jest tu. No i właśnie zrobiłem w takim klimacie jakby a la szafa. No, to są kieszenie Della. Tak po prostu, żeby ładnie to wyglądało, tak żeby tak, taki fason miało fajny. O. Tu sobie położyłem skrzyneczki na elementy komputerowe, elektroniczne, które będę robił. No. I tutaj taki e, switch. Jakbym na przykład chciał tutaj bardziej rzeczy rozbudowane robić, związane z komputerami i potrzebowałbym większych połączeń sieciowych. To jest switch SCSI. No, ale to jest taki prosty switch o małym transferze, e, który wystarczy do połączenia samych komputerów, do robienia roz-, rozmaitego, rozmaitych testów. No. A tu jest oczywiście komputerek zrobiony też na wzór serwera, ale to jest po prostu tam ten A M D z procesorem sześciordzeniowym w środku. E, tam jest płyta do zrobienia po prostu, do sprawdzenia, co jej jest. No. No a tam jest obudowa oczywiście, może na przyszły jakiś komputerek w przyszłości przygotowana po prostu. No i tu też taka obudowa w razie potrzeby. O. Że to jest taka właśnie część mojej pasji, tak jak już mówiłem na wcześniejszym, poprzednim filmie. No i tak to wygląda, że po prostu no fajnie jest coś robić, coś tworzyć, budować, bo to jest fajne rozwijać się w technologii, w projektowaniu różnych ciekawych rzeczy i mieć jakąś fajną, jakieś fajne zajęcie, prawda? Coś robić, coś tworzyć po prostu. No. Że to jest piękne i to widzę, że też się ludziom też podoba, jak widzą, że ktoś coś fajnego robi, że poświęca swój czas na twórczość, żeby coś zbudować, coś zaprojektować, żeby było fajne. No.
Że fajnie jest po prostu poznawać fajnych ludzi, którzy po prostu e, no też tak myślą, którzy myślą, że też dobrze jest po prostu tak mądrze, fajnie czas spędzać na budowaniu czegoś. No. No dobra, a ja teraz przystępuję do dzieła. E, jeszcze raz tu przetrę mopem, bo trochę podep- tutaj podeptałem. Panele już za chwilę już będą e, suche. Praktycznie mi się wydaje, że już, pra że już prawie suche są. O. Już tak od dwóch godzin sobie schną. To już powinny być suche. Były przemyte domestosem. A na sam koniec będą pasowane taką pastą specjalną. Tą pastę mam w tym, w tej buteleczce. O. To jest specjalna pasta właśnie do konserwacji takich paneli, takich powierzchni jak panele, jak drzewo. A tu jest płyn do mycia rąk po prostu, żebym e, po przyjściu do piwnicy sobie umył ręce, bo dotyka się do klamek, do kluczy, to po co roznosić brud, nie? I dlatego taki płyn tutaj mam. No i natomiast e, tak to właśnie wygląda. To jest tak zwana defragmentacja piwnicy. To wszystko układam, e, czyszczę, żeby było idealnie. Planowałem już to zrobić wcześniej oczywiście, tak jak już mówiłem na wcześniejszym filmie, ale po prostu jakoś tak nie bardzo, nie, nie bardzo miałem czas na to, bo zawsze po prostu były inne rzeczy w planie, takie na pierwszym planie, nie? Ja sobie pomyślałem, że tu sobie przyjdę, jak już będzie bardziej na to wskazany czas, ale po prostu teraz już się tak nastawiłem, że w sobotę przyjdę i dobrze, że w tą sobotę co była nie przyszedłem, bo bym dokładnie dokonał takiego super czyszczenia, układania. A natomiast dzisiaj takie coś się wydarzyło. Z samego rana rura pękła i tam właśnie panowie przyszli, mnie poinformowali i od razu musiałem poinformować wszystkich, że dzisiaj muszę być tutaj, bo jest tego, takiego typu sprawa. Jest wszystko ok. I natomiast właśnie to taka była rozpierducha po prostu, bo akurat panowie zobaczyli największy bałagan, jaki można było sobie wyobrazić po prostu. Tak zawsze jest, że na przykład jak jest ładnie, pięknie, to nic się nie dzieje, jest wszystko ok. A jak jest wielki bałagan, akurat kiedy nie kalkuluje się zapraszać, powiedzmy, gości, to wtedy akurat się coś dzieje i się widzi ten największy bałagan, jaki można sobie wyobrazić. No, dlatego, no już trochę głupio było pod tym względem, że ten bałagan taki był, po prostu, no to był Ten stolik, na tym stoliku to było jeszcze więcej niż jest. E, no wszystko było tak po prostu, no coś niesamowitego. E, no, no ale no, tak bywa czasami, no każdy to rozumie. No, że teraz po prostu to wszystko, co jest tam i tu, będzie ładnie poukładane. Jak tylko panele wyschną, to najpierw panele to już wyschły, tylko jeszcze raz muszę przymopować tutaj tym domestosem, no bo po prostu trochę nadeptałem, nie? I tak widać, że nie jest tak mega czyściutko po tym deptaniu, w tym momencie, kiedy to pokazywałem, że jeszcze raz przelecę domestosem, ładnie przetrę i będzie pięknie. No dobra, to biorę się do dzieła. Hejka, siema, pa.